No, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii na mojej kochanej z Życia na Szpakowie. E, dzisiaj zbieramy belki, bo tam już sprasowałem, e, więc możemy przystąpić do zbierania. E, nie wiem, ale chyba będę zwoził normalnie, nie będę na przyczepę, bo nie ma co.
Nie wiem, normalnie
E, jak widzicie, też sześćdziesiątka wróciła z e, mechanika, bo nocik powinien działać. No, działa, bo ten...
działać, no to
A dobra, sobie wam pokażę. O, działać, działa. I no. To co, my jedziemy, nie? Powoli sobie chyba. To czysta, ale ona się z czasem ubrudzi, to wiecie. Wiecie, jak to jest przecież. O jest. Trzeba z terenowych jej wziąć. Kurde, to ten wjazd kiedyś zrobię, bo też będę dzisiaj maszyny wyprowadzał z wiaty, bo ona będzie burzona i będzie garażyk, bo mam plan kupić sobie jakiś kombajn używany. Nie wiem od kogo, ale pewnie od kogoś.
Używany.
Na pewno. I no, dobra, no to zaczynamy sobie z pierwszej.
Dobra,
Z pierwszą belką sobie lecimy. Nie wiem, nie wiem jak to nabijać, ale chyba tak o. Czekaj. Okej. Szybko się to podnosi dosyć. Nie szybko, ale trochę. Ja mam na gwiazdku jeszcze. O, ten czego tam? A, on na pole jedzie.
Dlaczego?
Dobra. Nie wiem, gdzie belka tam ma.
Z tyłu może? No bo tutaj nie postawię, no bez sensu. A w ogóle jestem trochę chory, coś mnie wzięło. E, I niestety możecie słyszeć jakieś kichania, smarkania czy coś. Też kiłem tutaj w kieszeni. E, więc no. Kurde, tutaj może koło tego pieńka. Ej. O, wychodzi, dobra. Też podnosimy sobie to. Spokojniaku. Dobra, to tutaj będzie burzona. Mówię, dzisiaj sobie maszyny z niej wyprowadzę gdzieś na bok. To jest trochę ciasno, jak to w Polsce, nie? To trzeba będzie jakoś to z tym czasem miejsce na nie znaleźć. Bo budowa powinna paręnaście miesięcy potrwać, mówili. Eee, z jakieś, nie wiem, pięć miesięcy chyba? Czyli jeden sezon u nas, nie? Na tej serii, więc wiecie. Eee, sezon, sezon chyba jeden będzie miał dwadzieścia odcinków. Eee, powinien przynajmniej mieć. Taki, ja taki mam plan, nie? Więc wiecie.
Tak. To się rozpieprzyło. Ach.
Przeczytałem mu coś.
Nic tu nie działa. Trup jeden. Na złom go wiozę i tyle. Święty spokój.
Co coś stanęło?
Tu.
Witam.
Witam sąsiada, ale no ledwo coś tutaj raz dorzuca, raz nie. No, no i to jest wnerwiające.
Co? To jest wałkiem! Albo tutaj, o.
Idzie.
Proszę tutaj, no.
To.
Nie wiem.
Nie wiem. A jak temu sąsiada?
A no git, no zbieram te belki, jakoś to idzie.
Gdzie on?
Nie.
Mhm.
No mało tych rzeczy jest, nie? Tutaj tych belek, no ile? Z cztery ich będzie tylko.
No, u mnie roboty z kostkami, no znowu wiem.
No. To już posiadam kosmos czterdzieści.
Przynajmniej ja, przynajmniej ja nie muszę już pożyczać, ja będę miał swoją. Nie jestem za...
No. No.
Dobra.
No to na razie.
Próbuję faktem, że wszystko przejdzie.
No. Dobra, to na razie. Jezu, jak ten rzutnik tak skacze trochę.
Oj, nie w tą stronę. Nie ten bieg. Oj, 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 oj. Tutaj o jakoś ruchu nie ma teraz jakoś. Nie wiem, ludzie powyjeżdżali na te wakacje i no. A właśnie, jak wam rok szkolny mija, bo już będzie to chyba... Nie wiem, którego to września będzie. Gdzieś w sobotę. Nie wiem, którego to będzie dnia. Ale napiszcie, jak wam szkoła idzie, czy już dostaliście jakieś ceny, jakie w ogóle. Yy, I no. Jakie tam. Ja już tam skończyłem, to wiecie. Już mam trochę spokoju. No współczuję wam, no bo jeszcze ma, musicie się uczyć, nie? A ja no to już, wiecie. O Jezu. O Jezu. Mówiłem, że będę kichać, nie? Więc... Ty! Belka dziś odleciała. O! Dobra, to ja sobie potem już przytoczę. No wiecie, no. Mówię, powoli się rozwijamy z tej serii, bo mówię, bardzo nas wspieracie. E, I tak, ja mam taki układ, nie? Teraz e, zmniejszamy kwotę do czterystu złotych. E, z takiej ilości, że z takiej racji, że po prostu już w ostatnim filmie chyba czterdzieści łapek było z trzeciego odcinka. Przez to tam zrobiliśmy. No jeszcze Józek bierze też pięćset, pięćset, no to ile? pięćset dwadzieścia tysięcy na pół, no to dziesięć tysięcy zrobiliśmy. Więc wiecie, zmniejszam to. I no. Chyba że mam to usunąć, nie? I napiszcie, co o tym sądzicie, nie? Więc no, bo każdy ma swoje zdanie. Akurat na tej łące też już trochę zakoszone było. Okej. Oj, ten bieg znowu. Mylą się mi te biegi jeszcze. Kurde, no przyzwyczaiłem się do tej osiemdziesiątki już. No, nie powiem, że nie. Mówię, powoli będziemy się rozwijać, jakąś budowlę czy coś. Będziemy, nie, burzyć, budować. Wiecie. No. Tutaj się na tej wiosce też trochę dzieje, bo tutaj słyszałem, że już policja jeździ trochę. Więc trzeba też uważać, żeby nie mandatów nie było. Bo już tam no. Żeby nie było, że ten jeszcze przyjadą i mandaty wlepią. Przynajmniej mandaty <laughs> będziemy mieć przez was, nie? Więc no. Nie no, żartuję. Nie będziemy ten... Nie będziemy mandatów, nie? Dać.
Taki krótki się odcineczek, nie ma co takich długich robić. Mówię, jeszcze jedna została i tyle, bo to naprawdę już nie chce mi się, bo to chory jestem i... Oj. O. Ło. Już się podskoczył. Też ja mam tutaj pomysł, żeby kostkę albo coś włożyć. Co już chcesz?
Ej, mam, mam takie nietypowe pytanie.
Co?
Tak, żeby, żeby się nie darł, tak, tak się jedną rzecz spytam.
No.
Mi brakło trochę obornika, byś mógł pola.
No. No możesz.
A czym napełnim, a czym to ładuję? Masz jakieś widły czy czym?
No są tam, w tym są. E, w oborze są, przy oborze. To tam będziesz, nie?
Jo. Dobra.
Dobra, zasada, bo to ostro gdzieś trochę. I ostatnia beleczka, nie, proszę państwa. Też wam powiem, że tutaj też były policje ukryte, że jeżdżę tak, nie? Że nie mają oznaki, że policja czy coś, tylko takie e, ukryte, nie? Dobra. No co, ja się chyba na razie będę z wami żegnał, bo to nie ma co. Ja jestem chory, krótki odcinek dzisiaj. I no, dobra. Co, ja z takim akcentem się z wami żegnam i co, widzimy się w następnych odcinkach. I no, na razie.